Dzisiaj z Pluszaki. Dzisiaj dzieci biorą, dzisiaj Nikodem i wiewiórka biorą ślub.
Mnóstwo. Niezwykłe kalendarze adwentowe w Rossmannie. Zabawnie kolorowe, Jezus. Romantycznie aromatyczne.
Przystojniaku! Widzowie, zostawcie mu łapeczkę w górę dla mojego przystojniaka. Bo on jest naprawdę bardzo ładny. Dzisiaj z nim biorę ślub, więc wow! Dajcie taką łapeczkę i subik! Napiszcie tutaj na Zabawy w Pluszaki, żeby Szymona Nikodem miał kanał. To wciśnijcie, to Szymek zrobi.
Okienka i odliczaj do świąt z kalendarzami adwentowymi w Rossmannie.
O, już jestem. Słuchaj, dzisiaj będziemy mieli ślub.
Tak szybko, hurra!
Bardzo się cieszysz?
No tak, chcę być z tobą właśnie. A kto będzie prezydentem?
Właśnie nie wiem.
Ile tam piosenek? 8?
10.
O, dzisiaj będzie ślub, więc chodź, synek.
No.
40-letnia Małgorzata jest nieco zazdrosna o swojego męża Jacka.
Myślałam, że grasz tylko z Tobiaszem.
Miejsce do ślubu.
Kobieta namawia swoją córkę z pierwszego małżeństwa, by ta zaczęła chodzić z ojczymem na tenisa.
Miejsce do ślubu jest tutaj.
Robisz 14-latki przyzwoitkę.
Miejsce do ślubu jest tutaj.
Lepiej dmuchać na zimne.
Chodź, synek.
Przecież twój Jacek mógłby ci zdradził.
Gdzie mam bo nie wiem już.
Jesteś taka przekonana?
Po spotkaniu w parku podejrzenia 40-latki nasilają się.
Kto to był?
Chodźmy do ślubu!
Koleżanka.
Siostra!
Jaka koleżanka?
Siostra!
O, dzisiaj będzie ślub, to fajnie.
Kilka dni później Małgorzata przyłapuje męża na kłamstwie.
Widzę, że Nikoś
Wcale nie spotkał się z Tobiaszem, nie jest na działce.
i
Kiedy Jacek wręcza jej kosztowny prezent, kobieta nabiera
I wiewiórka.
już są.
pewności, że ten ma romans.
O, siema!
Kupił złotą bransoletkę dla kochanki, a
Siema.
Dzisiaj będzie właśnie ten ślub.
srebrną dostał w gratisie dla żony.
No tak.
40-latka znajduje w teczce męża dziwny notatnik. W ciągu dnia Jacek napisał
Tyka się trzy ciała jednocześnie.
Okej.
Może jest ich w ogóle więcej. Nie wytrzymam tego
A ty tu co?
No, przyszłem na ślub.
psychicznie. Muszę to skończyć.
Na słup, człowiek.
Małgorzata postanowiła natychmiast
Siema.
Siema.
spotkać się z siostrą i pokazać jej wszystkie dowody niewierności męża, jakie udało jej się zebrać w ciągu ostatniego tygodnia.
Elo. Elo. Ty nie ze mną.
To nie wystarczy.
Napiszę coś takiego za...
Jak to nie? To jest Jacek i ona.
Haha, jestem koło niego.
No wiem, ale nic nie robią. Żadnej z nich nawet nie pocałował. No jak to, a ta Jola?
Dzień dobry.
Taki buziaczek w policzek lepiej dać na pożegnanie. To mają romans. Nie żegnali się.
Niedługo będzie nasz ślubik, ale super.
Na pewno pojechali później jego samochodem. Gdzieś się bzyka. To byłeś ty, a nie sędzia.
Dzisiaj są ślub.
To co, może powinnam ich pilnować, jak idą do łóżka? No, tak byłoby najlepiej. No przestań.
Chodź, będzie ślub, ale mega.
Musisz mieć na imię coś więcej. Inaczej Jacek się leniwa.
No nie mogę go ciągle śledzić, nie mam czasu.
A, mój brat bierze ślub!
Poza tym się boi, że mnie zauważy.
Tak. Bierze. O, wszyscy dzisiaj będą tylko oprócz Hagi Łapich.
Wiesz, jakie to uczucie patrzeć na to?
Dzień dobry.
Najchętniej bym wygarnęła gnojowi wszystko z twarzy.
Dzień dobry.
Może Hagi Wagi też przyjdą.
Teraz muszę udawać, że wszystko jest w porządku.
O, Hagi Wagi też idą.
Na razie tego nie rób.
Co?
Po nim to i tak spłonie, ten papier z żadną wiatą.
Dzień dobry, my też przyszliśmy na ślub sobie zobaczyć, co będziemy tak sobie siedzieć.
To co, mam dalej za nim chodzić i płakać do poduszki z rozpaczy?
Dzień dobry, my też.
Nie. Poczekaj na sobotę, aż niby pojedzie z tym
Jeszcze niebieski.
Dzień dobry.
kumplem na działkę i wtedy zrobisz zdjęcia, papieżem stąd nie będzie miał żadnych wątpliwości. Siostra, musisz być dzielna.
A kto będzie naszym prezydentem?
Wiem, że łatwo mówić, ale Gośka nie może mu teraz odpuszczać.
Ej, właśnie. Zapraszamy jednego prezydenta na ślub.
Ma zniszczyć Jacka, dokopać mu w sądzie. Nie może pozwolić, żeby koleś zrobił z niej zazdrosną żonę, która tylko to sobie wszystko wymyśliła.
Może ktoś się zna na takim prezydencie.
Poczekam jeszcze do soboty, ale nie dłużej.
Taka może taka najstarsza osoba.
A później wszystko mu zabiorę.
Może Bolek, umiesz?
Tylko co dalej? Znowu zostanę sama. Potrzebuję miłości, rodziny,
Umiem właśnie, jestem naprawdę takim ekspertem.
No to zapraszam tutaj Bolka.
małżeństwa, a nie rozwodu i podziału majątku.
Dobrze.
Przez kolejne dni Małgorzata była miła dla męża, żeby ten nie nabrał żadnych podejrzeń.
Proszę, oto dla was obrączki. Proszę, proszę.
W sobotę rano znów pojechała za nim.
Czy chcecie być razem? Tak.
Po pewnym czasie dotarła na osiedle na obrzeżach miasta.
Bierzecie ze sobą ślub? Tak. Może być męża. Czy kochasz swoją dziewczynę?
Nie wiem, na pewno nie chcę miesiąca. Ale nie tak się umawialiśmy.
To znaczy żonę.
Nie mówiłeś?
Tak. Czy ty, panienko, kochasz swojego męża? Tak.
Nie bronię tylko tak było.
No to macie ze sobą ślub, możecie się pocałować.
W przyszłym tygodniu przyjdzie do ciebie na przedstawienie. A ja dałam się nabrać na słowa, że
Brawo! Brawo! Możesz, panie Bolku, już usiąść.
sam sobie płacił za odsetki i kredyty.
Dziękuję. Brawo!
Pani z policji? Niech go w końcu ktoś W końcu mąż.
Udało się, nasz ślub się udał.
Mąż?
Tak!
Oszust nie mąż.
I super!
Takich drani jak on. Co on pani zrobił?
Chodźmy wreszcie do domku.
Oszukał. Namówił na pożyczkę na chory procent i zdziwiony jest, że nie spłacam.
No to idziemy do domu. I to już na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam, jeśli wam się podobały z 3 odcinki, to łapeczka, dzwoneczek i subik.
Nigdy bym nie oddać dopuścił. Możesz mi to wytłumaczyć? Moja praca. Właściwie zabawami?
Pa!